Kolejna paczka. Kolejny dzień, kolejna paczka. Paczka. Ale to jak to zakleili, patrzcie. Tadam! ORICO, dwuipółcalowa obudowa do dysku twardego. No, taka miała być dwuipółcalowa. Miała być na U S B trzy. No i jest na U S B trzy. Co mamy w środku? Mamy przewód, mamy instrukcję i mamy obudowę. No i muszę wam powiedzieć, że ta obudowa <laughs> to jest wyjątkowy fajans. Bez kitu. <laughs> Bez kitu, to znaczy to prawdopodobnie będzie działało. To kosztowało dwadzieścia dwa złote. No i spoko. To nie jest majątek. Natomiast już sam fakt, że to jest na jakiś mega badziewny zatrzask, no mnie nie przekonuje, tak? Tworzywo, które się ugina, no mnie nie przekonuje, kochani. Ja tu mam jakąś mega starą obudowę Tracera, która jest aluminiowa i ma takie po prostu zaślepki tworzywowe na końcach. I ona jest sto razy solidniejsza. No po prostu nie ma czego porównywać. To jest... To nawet nie jest lżejsze, bo to też jest takie... To jest zło. No ale dobra, dysk tu pasuje. Wiecie, o co chodzi. No nie lata. Więc funkcję swoją prawdopodobnie spełnia. No jest to bardzo prawdopodobne, że spełni swoją funkcję. Jakby tu dać jakąś nalepkę, żeby to się nie rozsunęło, to, to pewnie będzie jeszcze lepiej. Ale no nie powaliło mnie. Myślałem, że będzie lepiej. A tu jeszcze mamy, wiecie, taką gąbkę mamy. Jeszcze można przykleić gąbkę, nie wiem po co. A, jak zwykle nie mogę otworzyć. No i przewód. No jest. Zbadajmy. Sprawdźmy, czy działa. Jakaś szansa jest. No nawet mam. To jest jego chwila prawdy. Tu jest, tu jest jakaś kontrolka niebieska. Odpalił. Warczy. W sensie czuje pod ręką, że coś tam pracuje. No to sprawdźmy. Wydaje się, że... Wydaje się, że działa. Czyli za dwie dychy było warto, jak mawiał klasyk.
Szału nie ma, dupy nie urywa, ale jest tanie i spełnia swoją funkcję. Więc jeżeli szukacie tego typu obudowy, żeby sobie wrzucić dysk twardy bez jakichkolwiek narzędzi, bo widzieliście, ja to po prostu odkliknąłem, wsadziłem dysk, zakliknąłem, podłączyłem i już nam działa. To za dwie dyszki z, z małym hakiem y, można coś takiego nabyć. Link tradycyjnie pod filmem w opisie znajdziecie, możecie sobie kupić.